Witam ponownie wszystkich widzów. Dziś wracamy do naszej projektorowej serii. Jak zauważyliście, ostatnio było dosyć mało projektorów na naszym kanale. A to dlatego, że już powiedzmy przerzedziłem troszkę rynek na AliExpress tych tanich, ekonomicznych projektorów. Nie ma już za bardzo z czego wybierać, a takie wybieranie, aby tylko testować, też nie ma sensu. Dlatego troszeczkę zmienię sobie kryteria, że tak to określę, wybierania projektorów do naszej serii. I dziś postanowiłem jeszcze wrócić do firmy Panda. Ostatnim rzutem na taśmę udało mi się kupić dwa projektory w dość atrakcyjnych cenach. Jeden z tych projektorów jest taki model, jest to PF03, jest to przedstawiciel półki 720p, czyli HD. No niestety nie Full HD, ale cena oscylowała wokół 220 zł, także się skusiłem. Także mówię, tanio już było, już nie ma tak dobrych promocji jak ostatnio. Teraz musimy czekać na jakieś czarne cyber piątki albo inne takie tam pierdoły, żeby coś taniej kupić. Także dzisiaj będziemy właśnie testować ten projektor, który stanie szranki z, tak pomyślałem właśnie, że to jest 720, to testujemy go z Hy300 Plus, czyli najlepszą wersją z 300, która też jest oczywiście 720p. Myślę, że to będzie dobry konkurent właśnie dla tego PF03. Także zapraszam na film. No i oczywiście wspomnę na koniec, że istnieje możliwość wsparcia kanału na zakupy takich lub innych projektorów poprzez najprostszą formę, czyli Blik. Oczywiście też w opisie rzucę link do tego projektora, może ktoś się skusi. Dobra, jedziemy dalej. Początek oczywiście szybki rzut oka na sam projektorek, to oczywiście będzie jego konkurent, czyli Di Tong Hy300 Plus, czyli powiedzmy najlepsza opcja serii 300, ale dobra, skupmy się na naszej PF03 Pandzie. I tak, u góry jak widzicie mamy tutaj sygnowany Pandą guzik główny włączający. Przód pokazuje nam tutaj właśnie czujnik do pilota oraz dosyć małe oko <laughs> projektora, znaczy soczewki, że tak to określę. Po bokach mamy dwie, że tak powiem, czerpnie. Niestety nie są to maskownice głośników, tylko raczej wloty powietrza. A głośnik mamy tutaj, czyli monofoniczny będzie nasz projektorek, malutki głośniczek z tyłu, a tutaj mamy właśnie wylot ciepłego powietrza, a pod spodem widać dosyć masywny radiator. No akurat czuć, że projektor jest z dolnej części cięższy, tak ma rozłożony ciężar. No na pewno w takiej obudowie to jest ważne, żeby właśnie dobrze odprowadzać ciepło. No jeszcze tył nam przedstawia oczywiście wejście słuchawkowe, to na plus, złącze USB, HDMI i tutaj jeszcze chyba czujnik też pilota i R na podczerwień. Spód nam pokazuje tylko centralne, ja tak mówię zawsze wkłucie na jakiś statyw, tutaj pod tym nic nie mamy, ale projektor nie jest jakoś specjalnie ciężki, powinien jakiś lepszy statyw to wytrzymać. Zapotrzebowanie prądowe tutaj widać 48 watów, czyli troszeczkę więcej niż nasza 300. Zobaczymy, jak to się przełoży na wyświetlany obraz. Jak widzicie, projektor dosyć minimalistyczny i to się chwali, bo w prostocie siła. Pilot też dosyć podobny do 300, jedynie różni się tym, że mamy sterowanie elektryczne właśnie fokusem w F minus, F plus.
Instrukcja obsługi, oczywiście kabel zasilający. Ja się troszeczkę pomyliłem i sobie wybrałem chińską wersję, ale to nie problem, bo to jest kabel standardowy właśnie z wtykiem. Także na to będziecie zamawiać, zwróćcie uwagę. Dobra, to by było na tyle z naszego pierwszego rzutu oka. Odpalmy, zobaczymy, co nam tutaj ten projektorek wyświetli. Się prezentuje obraz z naszego projektora. Launcher już dosyć znany, raczej minimalistyczny. Warunki oświetleniowe to raczej taki półmrok, ale to na potrzeby naszych podstawowych pomiarów. Jak widzicie, przekątna obrazu nie powala. A to dlatego, że nasz projektorek, widzicie, musiałem postawić na statywie w odległości mniejszej niż standardowe 3,5 metra, które przeważnie mi się udaje uzyskiwać na większości projektorów. Ale 3,5 metra dla naszego projektora to już było za dużo w sumie dla jego mechanizmu ustawiania ostrości. Byliśmy już poza zakresem, także musiałem zjechać do 3 metrów 10 cm, żeby mieć jakąś możliwość. Oczywiście tutaj, jak widzicie, na plus. Już nie możemy dalej zejść, na minus możemy. Ale na plus mam właśnie jedno oczko, mogę wycofać i to według mnie jest o teraz maksymalna ostrość z tej odległości. Oczywiście 3,5 metra i dalej można wyświetlać obraz, ale musimy się liczyć z tym, że po prostu nam troszeczkę będzie już uciekała jakość samego obrazu. Dobra, czyli tutaj 3 metry 10 cm. Z tej odległości udało mi się uzyskać takie wymiary. 2,83 przekątnej, szerokość 2,46, wysokość 1,49 m i ekwiwalent 111 cali, czyli nie jest tak tragicznie, z odległości 3 metrów 10 cm. Sam projektorek jest też dosyć cichy, zaraz Wam pokażę, teraz ustawię z odległości około mniej więcej 15 cm od najgłośniejszego miejsca, czyli z wylotu ciepłego powietrza. 44,5 i tak jestem mniej więcej w środku pomieszczenia. UN, czyli poniżej 30 dB. Naprawdę jest dosyć cichy. To już jest duży plus. Tutaj jeszcze Wam tylko pokażę. No nie no, ten wygaszacz mi się ciągle włącza. Że jest dosyć spora pikseloza. A to oczywiście musimy podejść <laughs> na odległość pół metra, żeby to zobaczyć. Ale obraz jest całkiem ładny. Nie powiem. Nie jest źle. A to oczywiście wyjdzie nam w porównaniu oczywiście z naszą 300. Także tak się prezentuje nasze podstawowe wyświetlanie. Teraz się zajmiemy troszeczkę menu i zobaczymy, co tam da się nam odpalić. Ok, teraz sobie szybko przelecimy przez nasze menu, co mam tutaj nasz projektorek oferuje. Tu Invisible Art to jest to, co pokazywałem. Możemy sobie ustawić pokaz slajdów. Wygaszacz też mamy czasowy. Możemy sobie ustawić, po prostu będzie tak <laughs> nam pokazywał różne zmiany, zmienne obrazy. Te obrazy oczywiście możemy sobie też dodać, na przykład z pendrive'a, jak widzicie, lub tutaj jak musicie ściągnąć taką apkę. Ale to akurat jest wodotrysk, który niekoniecznie jest nam teraz potrzebny. Tutaj mamy media, czyli wchodzimy w nasze USB. Niestety dysku SSD tutaj mojego, że tak to określę, nie obsługuje tej 500. Tutaj mam dysk 8 giga.
Tutaj bez problemu. Tylko jeszcze muszę włożyć drugi dysk. Momencik. Z jakimiś tutaj plikami wideo. Też 8 giga. Włożyłem do mojego huba. O, akurat się pojawił. Cyk. Tutaj mam dwa starsze, powiedzmy. Jak widzicie, bardzo szybko odpala seriale. Przewijanie bezproblemowe, ale to MP4 to sobie powinien chyba każdy poradzić, że tak to określę nasz projektorek. Tutaj mamy jeszcze fabryczną przeglądarkę internetową. Oczywiście Google'a też tutaj by trzeba było sobie zainstalować, ale ja już nie będę na wszystkim instalował swojego konta, bo mi ciągle przychodzą jakieś alerty. Tu jest przesyłanie bezprzewodowe, niestety nie jest tak fajne jak w niektórych projektorach. Jak widzicie, musimy tutaj ściągnąć apkę, połączyć się z telefonem. Apka wygląda tak. Musimy wpisać kod. No i po wpisaniu kodu lub zgraniu tego QR-a mamy coś takiego. To nas ostrzega oczywiście przed rozpoczęciem wysyłania, że będzie miał wszystkie dostęp do wszystkich danych, które są wyświetlane. Także z tym trzeba uważać. Jak widzicie, teraz można z tego wyjść i sobie przesyłać obraz. Ale jak widzicie, troszeczkę laguje, nie ma szału. Także to jako ciekawostka raczej i raczej bym tego nie polecał używać ze względu na możliwość wypłynięcia jakichś danych. No chyba, żeby ktoś tutaj coś wpisywał, jakieś dane, czy coś do banku, czy coś. Ale dobra, działa, działa, możemy się dalej zająć naszym menu. No dobra, jedziemy dalej. Tutaj oczywiście App Store. No i z tymi aplikacjami streamingowymi to od razu Wam powiem, że tak, Netflix oczywiście nie działa, tak już na większości niecertyfikowanych Androidach. Także to będzie szybki, <laughs> że tak powiem, przelot. Disney też nie działa, bo ciągle woła o aktualizację, której się po prostu nie da zrobić, mimo że tutaj mamy dostęp, że tak powiem, nawet do trzech metod. Niestety żadna nie działa, to nawet nie będę wchodził. Tutaj jak widzicie zainstalowałem jeszcze inną wersję, która się w ogóle nie chce odpalić. Próbowałem różnych tutaj trików. Tutaj mamy Prime'a. Prime to jest oczywiście w wersji TV, możemy sobie sterować nim za pomocą, że tak powiem, wygodnie pilotem. No niestety Prime ten akurat, że tak powiem, też nie funkcjonuje. Sama aplikacja, że tak powiem, chodzi, to całkiem dobrze, ale jak chcemy wejść cokolwiek, tutaj dam od razu otwórz odcinek, to nam wyskoczy monit, już znany z niektórych projektorów, że tam coś z wideo, skontaktuj się. Także jak widzicie, te streamingi to już przestają w ogóle chodzić. No i tutaj jeszcze zainstalowałem wersję, że tak powiem, na urządzenia mobilne, gdzie najlepiej będzie sterować myszką. Ale to jest na razie jedyna apka streamingowa, która po prostu działa. Tylko jak widzicie, troszeczkę wolniej niż zazwyczaj. Musimy poczekać, się wszystko załaduje. Ale mówię, według mnie to już nie ma za bardzo to się tym, jak to by powiedzieć, bawić, tylko po prostu zainstalować, kupić sobie jakiś smartbox czy coś. Tu nawet chyba zwiecha zaliczył, bo nic nie reaguje. Nie, jeszcze się ładuje, coś się tam ładuje. O nie, jednak zwiecha, zaczekamy. Ja tutaj widzicie, mam swojego AirMouse'a, on też fajnie działa. Dobra rzecz. Także mówię, tutaj troszeczkę z tymi streamingami odlatują. Także żeby nie bawić się w żadne frustracje, zalecam kupić jakiś smartbox. Ja oczywiście Mi Boxa 4K używam drugiej generacji, także bez problemu <laughs> mi to nie przeszkadza, ale oczywiście to jest oczywiście dodatkowy zakup i dodatkowe urządzenie. Ale tutaj już odradzam Wam, bo ja już naprawdę cudowałem różne te instalować aplikacje, ale jak widzicie, ciągle tu jest jakiś problem. Ja włączę myszkę, zobaczymy, czy odpali. Dla cierpliwych da się to odpalić, nawet działa. Dobra, wyjdę stąd, bo zaraz będą jakieś prawa autorskie. Ale mówię, to nie jest to, czego oczekujemy oczywiście. Chodzi tutaj o ergonomię użytkowania. Także z tych streamingów, jak widzicie, to tylko najlepiej YouTube działa. Działa w 1080p, w 60 klatkach chodziło. Ja tutaj żadnego swojego konta nie zakładałem, ale dobra, mniejsza z tym. No YouTube to na każdym projektorze działa, mniej lub bardziej płynnie. Dobra, to by było na tyle z tych streamingów, bo tu naprawdę nie ma co się zagłębiać. To jest katastrofa z tymi streamingami, ale to już będzie chyba raczej we wszystkich tak tych budżetowych, niecertyfikowanych Androidach. No wszystkie aktualizacje nowe po prostu zrobiły to, że nam te apki nie działają, przede wszystkim Netflix. Także ta wersja Netflixa też próbowałem zainstalować wersję właśnie na urządzenia mobilne. No niestety nie jest dostępna nawet na Aptoide. Tu jeszcze z ciekawości oczywiście możemy włączyć AIDE. Mam nadzieję, że bez reklam. Nie, nie chcę. Tu jest standardowy Cortex A53, 1 GB RAM, 8 GB pamięci operacyjnej. Jak widzicie. I to jeszcze ten najwolniejszy Cortex 1 GHz. Wyświetlacz oczywiście HD 1280 na 720p. No i oczywiście Android 9, troszeczkę już stary. Także tutaj może nawet lepiej jakby nie było tego systemu, to by był po prostu bardziej responsywny. To oczywiście jako ciekawostka. Teraz już chyba czas się zająć wyświetlaniem obrazu. Ja od razu podłączę naszą 300, będziemy mieli tutaj właśnie pojedynek vis-a-vis. Także za chwilę wracam. Okay, a tak się prezentują obrazy z naszych projektorów. Oczywiście po prawej 300 plus, po lewej PF03. Tu jeszcze chyba nie wspomniałem nic na tym PF-ie o ustawieniach. Szybko wejdziemy, żeby było jak należy. Tu jak widzicie już dosyć znane z Pandy menu. Jedziemy od początku. Dwubandowy Wi-Fi, jak widzicie, bez problemu, 5 GHz. Ustawienia projekcyjne to nas najbardziej obchodzi, to oczywiście możemy sobie zmieniać orientację naszego projektora. My oczywiście zostawiamy przód. Tutaj mamy automatyczną korekcję w pionie, tak jak samo jak tutaj w 300, także tutaj nic nie będę zmieniał, bo mi się obraz <laughs> rozkalibruje. Jak widzicie, trapez też standardowo. Tutaj mamy właśnie, jak widzicie, kalibrację sensora, resetowanie do ustawień fabrycznych. Tutaj oczywiście powiększanie standardowe i niestandardowe. Nic tutaj nadzwyczajnego nie ma w tych. Tutaj mamy ustawienia czasu. Najciekawsze z tych wszystkich jest tutaj, że mamy samo wyłączenie, jakby ktoś chciał sobie zasnąć przy projekcji, sobie wyłączyć 240 minut max. No i tu oczywiście ten wygaszacz z tymi obrazami, ja go na razie wyłączę, żeby nam tutaj nie przeszkadzał. Powszechne, czyli tutaj mamy język, źródło, co nam się od razu włączy po załączeniu projektora, co nam się zrobi po cyknięciu guzika power, wyłączy lub zapiszę, co było ostatnio wyświetlane. Aktualizacja systemu to jest błąd <laughs> chyba tego tłumaczenia, bo to jest po prostu przywrócenie do ustawień fabrycznych i nazwa urządzenia. Bluetooth też jest dosyć czuły, tutaj jak widzicie sąsiadów ciągnie ostro, także jest dosyć mocny, nawet moją 300 plus wykrywa naprawdę mocny ten, <laughs> dobry ten nadajnik. Jak tutaj jak już wspominałem, 8 GB RAM, 1 GB pamięci operacyjnej, Android 9, to jest zwykłe Cortex A53, nawet nam temperaturę pokazuje 52 stopnie, nie ma tragedii jak na razie. Nic, co by nas tutaj bardziej interesowało. W tej chwili nie mogę żadne ustawienie obrazu wejść. Przycisk, jak widzicie tutaj z trzema tymi, tylko powoduje usunięcie skrótu. Zobaczymy, to będzie jak po włączeniu na przykład przez obraz HDMI. A tutaj zaraz zrobię cięcie. Tu jeszcze pokażę z bliska. Oczywiście trapez był mocno ustawiony, dlatego nie jest idealnie. Ale taką mi się udało ostrość ustawić, to jest Panda. No i tutaj 300. No 300 wygląda, jakby była sporo jaśniejsza. Zobaczymy, jak to wyjdzie całościowo. Nie jest źle. No, nasycenie kolorów chyba w 300 jak na razie po tym menu można wywnioskować. Ale czas odpalić mojego Mi Boxa i zobaczymy, jak to wyjdzie na naszych standardowych projekcjach. Tak się prezentuje menu z mojego Mi Boxa. To jak od razu widać, że chyba jakby lepsza czerń była po prawej stronie, czyli na 300 plus. Teraz może zrobimy jakiś pokaz statycznych slajdów. No tutaj widać, chociaż ja wiem, <laughs> wydaje się, jakby 300 była ciemniejsza. Zobaczymy, jak to z bliska będzie wyglądać. Jeszcze bliżej. No, z odwzorowaniem detali tutaj nie ma problemów. Tutaj pójdziemy do 300. No to obraz jakby więcej kontrastu było. Może dlatego lepiej to wygląda. Po prostu zobaczcie, więcej detali na 300. Tu jest troszeczkę bledsze. Chociaż musicie sami ocenić, co lepiej wygląda. Zrobimy sobie pokaz slajdów.
No tutaj już kwestia indywidualna, co lepiej wygląda. No tutaj księżyc chyba jest bardziej szczegółowy po prawej. Niektóre na plus dla Pandy, niektóre dla 300. No, nasycenie kolorów na pewno tutaj robi różnicę. Jeszcze sprawdzimy, czy Panda ma jakieś ustawienia obrazu. No to ewidentnie widać tutaj na plus na 300. No okej, czas włączyć nasze podstawowe, powiedzmy, filmy i zobaczymy, jak to wypadnie w ruchu. Standardowo zaczniemy od naszej Kostaryki. Nic nie mówiłem o dźwięku, jaki nasz Panda wydaje. <laughs> Jest naprawdę, mimo że jest jeden głosik, jest naprawdę głośna i ten głos, dźwięk jest bardzo czysty. Naprawdę nie trzeba się posiłkować jakimś dodatkowym głośnikiem Bluetooth. Tu jest naprawdę, w porównaniu do 300 to Panda go bije na głowę. Ja naprawdę ustawię to na 20% mocy, jest naprawdę dosyć głośno. Także tu też na plus. Chociaż jednak widać, że tutaj 300 jakby więcej kontrastu miała, więcej oddaje detali. Zobaczcie. Zobaczymy też, czy są jakieś możliwości ustawienia właśnie obrazu. Tak wygląda z bliska obraz. No akurat nie wiem, czy trafiłem dobry kadr, bo tu się troszkę <laughs> rozmywa, ale łeb żaby zawsze jest do przodu. No tu się ewidentnie więcej troszeczkę dzieje. Jakby 300 więcej oddaje tych detali, ewentualnie <laughs> lepiej odwzorowuje ciemniejsze obszary, dlatego nam się wydaje, że jest lepiej. Zobaczcie jeszcze to z daleka. Jedziemy dalej. No wyświetlanie obrazów w obu projektorach jest całkiem poprawne, nie ma się do czego przyczepić. Na następnym kadrze zobaczymy, czy możemy coś tutaj jeszcze pogrzebać w ustawieniach tej Pandzie. Na razie wygląda na całkiem przyzwoity projektor, przynajmniej w cenie 220 zł. Nie wiem, jak teraz jest cena. Tu będzie dobry moment. Zobaczcie z daleka. O, tutaj od razu widać, gdzie się więcej dzieje, ale niekoniecznie to musi być na plus. Nasza jaszczurka tak wygląda na Pandzie. No na 300 to od razu widać <laughs> dosyć więcej szczegółów. Teraz poszukam pilota od naszej 300. Mam nadzieję, że ten magiczny guzik. Za dużo tych pilotów mam tutaj. Dobra, jest. Przycisk z trzema liniami. O, coś mamy. Ustawienia początkowe to na pewno nic się nie obchodzi. Pewnie tutaj będzie coś pod zdjęciami. O, proszę. Jak widzicie, mamy jakieś możliwości. To całkiem fajnie wygląda, bo przynajmniej możemy na żywo zmieniać. O. I użytkownika tu możemy... A, momencik. Przejechałem za daleko. Nie tak po prostu wolno chodzi, trzeba odczekać trochę, żeby nie przeskoczyć. Użytkownik. No i tutaj, jak widzicie, mamy parametry. Redukcja szumów, proporcje wyświetlania, redukcja szumów. Zobaczymy, co nam pomoże. No to będzie ciężko nam mi pokazać, no coś tam się zmienia. Obraz to muszę się odsunąć.
Jakieś powiększenie zostawimy na standardzie. Kolora, temperatura kolorów, zimne. No jest, jak widzicie, ingerencja, można sobie dostosować. Dobrze, że jest tryb też manualny, zobaczymy, co jest więcej ustawień. DLC, co to nam daje, coś się ściemnia, coś się rozjaśnia. Niedokładnie nie wiem, co to jest, nie będę tu nic ściemniał. Tryb grafika. No jest troszkę tych ustawień, powiem Wam. Nie spodziewałem się. Wyjdziemy z tego. Jeszcze raz zostawimy oczywiście w standardzie, żeby nic tutaj nie grzebać. Zobaczymy, co mamy pod dźwiękiem. Tu jak widać też mamy możliwości AVC. To pewnie jest sterowanie. Więcej ustawień. Przejść do muzyki. Ciekawe. Dobra. Tu oczywiście też będziemy mieli jakieś predefiniowane mody. Wiadomości. Zostawimy standardowo. Wyjdziemy z tego, co my tu jeszcze mamy. Może źródło. HDMI. Powszechnie. O proszę, możemy jeszcze sterować przez HDMI. Cyk. No ja tego raczej nie używam, ale widać, że jest. No i to chyba było na tyle początkowe, co tu mamy. Aha, wejdziemy sobie z podglądem w główne menu. No i dobra. Także jak widzicie, jest całkiem niezły ten system ustawiania. Możemy sobie na bieżąco podglądać. Także to jest dosyć dobry znak. Plus na tego projektora jedziemy dalej. No niestety w 300 to musimy na, powiedzmy, w ciemno to ustawiać. Nie ma podglądu. To jeszcze też duży plus, że jest dosyć cichy ten projektor. Myślę, że zaraz sobie przejdziemy na następny jakiś slajd. Slajd, co ja mówię. Film. No tutaj kwestia doregulowania na pewno by była jeszcze pomocna, żeby ustawić jak najlepiej. Tu jeszcze mamy dobry moment. Standardowo będę pokazywał. No jest poprawnie, nie oszukujmy się, nie ma tragedii. W 300 to jakby lepiej troszeczkę wyglądało. Jeszcze rzut z daleka. Dobra, myślę, że na tym możemy zakończyć. Przejść do następnego filmu naszej pani. No troszkę w tej 300 to jakby obraz jest za ciemny według mnie. Zobaczcie. Też może też się podobać. Generalnie mi bardziej przypada do gustu akurat obraz pandy. Nie żebym był stronniczy, ale no tutaj by wymagało troszeczkę doregulować to, gdyż no za duża głębia jak jest dla mnie. Nasycenie kolorów jest lekko przekłamane. Mi się wydaje, że naturalnie to oko wygląda jednak po lewej stronie.
No tutaj akurat, no, niestety, już dobra, nie będę cofał. No ewidentnie tutaj do regulacji 300. Przynajmniej na tym filmie to dobrze widać. Zobaczymy, jak to z odwzorowaniem detali na tym zegarku tradycyjnie. No zobaczcie, no jest poprawnie. Nie jest to kosmos, ale nikt nie powinien narzekać. No tutaj wygląda to jakby lepiej, no ale troszeczkę ciemno jest. Sami ocencie, co lepiej wygląda. Stanę na wprost. Dobra, przejdziemy teraz do następnego filmu. Trochę ciemniejszych scen będzie. No ta korekcja też tutaj trochę swoje zrobiła, no ale niestety nie jest łatwo ustawić tak, żeby to jako tako wyglądało w obiektywie. Tu jeszcze idzie do mnie drugi model Pandy. Ciekawe, jak on wypadnie. No jak widzicie, przybija właśnie trapez. Zobaczcie, jak to wygląda. No tu jest całkowicie <laughs> inaczej nasycone kolory. Mi się wydaje, że ten właśnie tutaj to jest bardziej naturalny. No zobaczcie sami, naprawdę obraz całkiem przyzwoity. No tutaj 300 aż wulgarnie nam to pokazuje, ale też obraz nie jest zły. Oczywiście się dzielę swoją subiektywną oceną. Ekspertem nie jestem. <laughs> Dobra, jeszcze sobie coś puścimy. Im więcej sampli, tym będziemy mieli lepszy obraz tego. Tu jeszcze taki sample.
Colors can convey meaning and symbolism. Red, with its fiery intensity, represents passion and strength.
Dosyć jaskrawe kolory.
It commands attention and ignites the spirit with its boldness. Blue, on the other hand, exudes calmness and tranquility. It evokes feelings of serenity.
No troszeczkę według mnie na 300 wyświetla za ciemny obraz. Trzeba by ją doregulować.
Limited to of nature,
No przez to widać, że jest lepsza czerń, no ale trzeba to jakoś skompensować.
of our lives. Learn how certain colors can influence our moods and emotions.
Zobaczcie na tych ciemnych ekranach.
A splash of yellow can
Naprawdę, ta Panda jest całkiem przyzwoitym projektorem.
infusing us with optimism and joy.
Poustawiać jeszcze ją, podkręcić. Dobra. Myślę, że sobie sprawdzimy jeszcze całościową jasność tego projektora i sobie zrobimy jakieś krótkie podsumowanie, żeby Was nie męczyć.
Meanwhile, the deep richness of purple can instill a sense of regality and sophistication.
Myślę, że tyle materiałów pozwala nam sobie wyrobić jakąś opinię na temat tej Pandy.
In art and design, colors play a crucial role in conveying messages and eliciting responses from viewers. Artists use colors to express Their innermost thoughts and feelings, creating visual masterpieces that resonate with audiences on a profound
Ok. Sprawdźmy teraz jasność. Wygląda wyświetlenie bieli w naszych projektorach. Tutaj bardziej, powiedzmy, biel lepiej wypada w naszej pandzie. Oczywiście sprawdzimy sobie tylko środki. Tak, jako ciekawostka 73,4. No i jak tutaj wypada na środku. 9, momencik, 92. No niestety wygląda na to, że 300 będzie tutaj prowadzić. Ona osiągnęła mniej więcej 200 ANSI. Ale ja muszę tutaj wrócić do rozmiarów, które miałem na początku i zmierzyć właśnie w 9 punktach i zobaczymy, czy całościowo może wyjdzie lepiej. Zaraz wracam. Ok, nasze pomiary i działania wykonane. Także wyniki tak się prezentują. Całkowita jasność wyszła według moich oczywiście obliczeń 189 ANSI. To jest około 10 mniej, o ile dobrze pamiętam, niż 300. No było widać, że troszeczkę jest mniej jasny ten projektor, ale nie ma tragedii, nie jest to duża różnica, dlatego akurat wybrałem właśnie 300, gdyż to pomyślałem, że właśnie ta sama półka, że tak powiem, jakościowa, ta Panda i ta 300. Czasy opóźnień, jakie mi wyszły, to na bezprzewodówce 176 milisekund. Zresztą to było widać, jak tam lagowało, ale co ciekawe, przez HDMI jeszcze więcej mi wyszło, bo 212 milisekund. Tam wcześniej oczywiście widzieliście to na slajdach. I przydałoby się teraz podsumować nasz projektorek. No według mnie, nie wiem jak się tam teraz cena wrzuciła, jeszcze tam wrzucę Wam link, za 220 zł to jest bardzo przyzwoity ten projektor, naprawdę. Tutaj dużą robotę robi to, że on jest dosyć cichy i te ustawienia właśnie obrazu możemy sobie w bardzo, że tak powiem, łatwy sposób dostosować, gdyż to mamy na bieżąco, no powiedzmy, widzimy nasze zmiany. To też jest duży plus. No jest głośny, bardzo dobry dźwięk, jak na takie małe urządzonko. Naprawdę, według mnie jest dosyć przyzwoity projektor, jeżeli można by było kupić go jeszcze w bardziej, powiedzmy, promocyjnej cenie, to naprawdę bym polecał. 300, jak widzicie, jest też bardzo dobra, ale tutaj wymaga dużej ingerencji właśnie w ustawienia, bo sami widzicie ten obraz nawet w takich standardowych ustawieniach tej 300 jest dosyć ciemny, mimo że jest bardziej nasycony, to według mojego oka to jednak lepiej tutaj Panda wypadła. Do mnie jeszcze idzie jeszcze jedna Panda, taki naprawdę projektor mini, chyba o określeniu B1 i zobaczymy właśnie, jak będzie w porównaniu do tej Pandy PF03. Mam nadzieję, że to niebawem nastąpi, także oczywiście zapraszam na kolejny film. Jeśli ktoś nie chce przegapić, niech sobie zasubskrybuje. A na dzisiaj to już chyba będzie tyle. Jestem pozytywnie zaskoczony tą Pandą. No, biorąc pod uwagę 220 zł, naprawdę dostajemy dosyć przyzwoity projektor. No niestety te czasy uniemożliwiają jakąś tam rozgrywkę oczywiście przy konsolach, no ale wszystkiego nie możemy mieć, musimy zawsze iść na jakiś kompromis przy tak budżetowych, powiedzmy, urządzeniach. To ode mnie już dzisiaj by było na tyle. Jakieś pytania to oczywiście proszę w komentarzach. No i zapraszam oczywiście na kolejny pojedynek pand na pewno w następnym odcinku. Cześć!